Choć komentuję mecze nie od wczoraj. Chyba nigdy nie... Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Lech Poznań zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Mateusz Wdowiak. Dąbrowski. Wdowiak. A teraz Mateusz Wdowiak. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. Milić. Karlström. Radosław Murawski. Kibice krzyczą, żeby strzelał. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Szansa! Czy przełamie impas? Dobrze teraz przeszkodził. Podanie do Wdowiaka. Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. No to mamy jeden do zera. Karlström. Marchwiński. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Mogą wyrównać. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
Pole karne, głęboko teraz. Pewna interwencja, już po zagrożeniu. Zbiega teraz ostro ze skrzydła. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Mateusz Wdowiak. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Bartosz Kopacz. Szanują teraz piłkę, wymieniają podania. Zyskują na czasie. Zdecydowane wejście w piłkę. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ze skrzydła w szesnastkę. Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Szansa na remis! Gol! Kolejorz! Znakomita akcja i bramka! Daje im wyrównanie i pozwala pomyśleć o pójściu za ciosem. Brawo, Lech! Mamy remis. Jeden do jednego. Tomasz Makowski. Makowski. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Wyjście Lecha z piłką do przodu. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła klasa golkipera.
Doskonale rzucił tę piłkę. Może im dać prowadzenie. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa! A zatem mamy wynik dwa jeden.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Makowski. Wdowiak. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. Wdowiak. Podanie do Wdowiaka. To może być wyrównanie. Chyba trafi! I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. I strata kolejorza. Wdowiak. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. No, za to chyba jednak będzie kartka. Musi być, bo robiła się z tego okazja, którą faul drastycznie przekreślił. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Bartosz Kopacz. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Bartosz Kopacz. Dobra interwencja, rywal bezradny. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. I tracą teraz piłkę. Gramy dalej, gestykuluje sędzia. Faul odnotowany, ale przyznaje korzyść na rzecz Zagłębia. A teraz Mateusz Wdowiak. I schodzi teraz z flanki na środek. Uwaga, musi to wykorzystać! I zatrzymał to ładnie. Cisną tam mocno. No, to był naprawdę dobry występ. To musiało się podobać fanom.
Zdobyta bramka na pewno pomogła wejść w ten mecz i jeśli mamy na kimś skupić szczególną uwagę, to chyba właśnie na tej postaci.
Filip Marchwiński. Wypatrzył kolegę w polu karnym. Dogrywa. Obrońcy rywala chyba przysnęli. Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą! A zatem jest teraz trzy dwa. Lubinianie nie przerywają akcji, sędzia też nie, bo uwzględnia korzyść. No cóż, jednak za mało korzyści w tym puszczeniu korzyści, więc sędzia cofa akcję. Rzut wolny. Jednak tracą teraz tę piłkę. No i po ataku, dobra interwencja. Zagłębie Lubin rozpocznie z autu. Dobra centra w szesnastkę. Ten atak wziął w łeb. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Próbują teraz rozklepać obronę. Kirkeskow. Mikel Kirkeskow. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Lech Poznań bez piłki. Wjeżdża jak w masło. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. No i już po akcji. Próbuje teraz szczęścia. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. Balua. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Co pokaże Damian Bohar. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu.
Statystyka posiadania jak na razie po stronie rywali poznańskiego Lecha. I w sumie czemu nie, skoro prowadzą, a drużyna przeciwna ma trudności z przekuciem przewagi w posiadaniu na bramki. Byle tylko to się w końcu nie zemściło.
Makowski. Damian Dąbrowski. Bohar. Bartosz Kopacz. Kirkeskow. Bohar. Mikel Kirkeskow. Piłka poza boiskiem po tym wejściu. Udana interwencja. Dąbrowski. Dąbrowski. Mikel Kirkeskow. Dąbrowski. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie.
Na stadionie olbrzymie emocje, na trybunach co chwila wybucha wrzawa. Wciąż utrzymują to prowadzenie, ale do końca jeszcze trochę zostało i nie wiemy, co tu się jeszcze wydarzy. Jedno jest pewne, to spotkanie zapamiętamy na długo.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Co pokaże Damian Bohar. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Mikel Kirkeskow. Damian Bohar. Co pokaże Damian Bohar? Zbyt czytelna ta centra. Partnerzy odcięci od piłki. Balua. Isak. Nie, nie ma gola. Dużo było mocy w tym strzale, ale precyzji odrobinę mniej. Tomasz Makowski. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie.
Zwycięstwa smakują.